Dzień dobry Państwu. Minęła godzina ósma. Zgodnie z paragrafem trzydziestym szóstym ustęp pierwszy Statutu Miasta Wałcz otwieram nadzwyczajną dwudziestą czwartą sesję Rady Miasta Wałcz dziewiątej kadencji. Nadzwyczajna sesja została zwołana na wniosek zastępcy burmistrza miasta Wałcz, który wpłynął do biura Rady w dniu piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Serdecznie witam panie i panów radnych, kierownictwo Urzędu Miasta i serdecznie witam pozostałe osoby uczestniczące w sesji. Proszę o potwierdzenie swojej obecności. Aha. Możemy cofnąć? Przepraszam. Jeszcze raz proszę. Tak, na luty. Nie no. No znowu mi nie wskoczyło. Tak. Ogłaszam pięć minut przerwy technicznej.
Wznawiam obrady po przerwie i proszę jeszcze raz o potwierdzenie swojej obecności. No, brak aktywnych głosowań. No, nie ma.
Nie macie.
No, tak.
Nie macie.
No, dalej nie wchodzi.
A jak ręcznie obecność zaznaczysz?
Ale, ale co z głosowaniami później będzie?
No zobaczymy wtedy.
Powinno pojawiać się. Jeżeli się nie pojawią, to wtedy możemy przerwę zrobić.
To zrobimy wtedy przerwę, nie? Zrobimy wtedy przerwę.
Słucham? Tak, Gal. To ręcznie będzie poprawione? Czyli szesnaścioro radnych, tak? Dobrze, szanowni państwo. Na podstawie paragrafu trzydziestego szóstego ustęp drugi Statutu Miasta Wałcz stwierdzam, iż zgodnie z listą obecności na dwadzieścia jeden osób ustawowego składu Rady w obradach uczestniczy szesnaścioro radnych, co stanowi kworum i uprawnia do podejmowania prawomocnych uchwał. No, już skoczyło. Nie, bo ręcznie zrobiłem. Przystępujemy do realizacji punktu trzeciego, czyli rozpatrzenia projektów uchwał i głosowania nad nimi. W podpunkcie pierwszym został Państwu przedstawiony projekt uchwały w sprawie wyrażenia woli przejęcia własności nieruchomości pod odcinkami dróg i zaliczenia tych odcinków dróg do kategorii dróg gminnych oraz wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia ze Skarbem Państwa, Generalnym Dyrektorem Dróg Krajowych i Autostrad. Otwieram dyskusję.
Nie widzę chętnych do zabrania głosu. W związku z tym zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie podjęcia uchwały wyrażenia woli przejęcia własności nieruchomości pod odcinkami dróg i zaliczenia tych odcinków dróg do kategorii dróg gminnych oraz wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia ze Skarbem Państwa, Generalnym Dyrektorem Dróg Krajowych i Autostrad? Kto jest za, kto się wstrzymał, kto jest przeciw? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie przyjęła projekt uchwały w sprawie wyrażenia woli przejęcia własności nieruchomości pod odcinkami dróg i zaliczenia tych odcinków dróg do kategorii dróg gminnych oraz wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia ze Skarbem Państwa, Generalnym Dyrektorem Dróg Krajowych i Autostrad. Kolejny podpunkt w punkcie trzecim, podpunkt drugi i projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia gminnego programu rewitalizacji miasta Wałcz. Otwieram dyskusję. O zabranie głosu proszę panią radną Bogusławę Towalewską.
Panie burmistrzu, ja chciałam zapytać, czy dobrze rozumiem, czy to, no, czy, niech pan to wyjaśni, czy ten plan rewitalizacji będzie, to jest program rewitalizacji, będzie obejmował całe miasto, czy ten fragment, który został wyłoniony w, w tej poprzedniej uchwale, która mówiła o, o obszarach poddanych rewitalizacji? Dziękuję.
Proszę pani burmistrz Szynkaruk.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Jeśli chodzi o gminny program rewitalizacji, będzie na ten obszar, który wyznaczyliśmy w poprzedniej uchwale, tak? To jest, to jest ten, ta mapka, którą tam wszyscy podejmowaliśmy tą uchwałę.
Dziękuję pani burmistrz. O zabranie głosu proszę panią radną Marię Minkowską.
Ja mam pytanie, ile kosztuje, ile miasto zapłaci za program?
Dokładnie nie pamiętam, przepraszam Panie Przewodniczący, czy mogę prosić o głos? E, dokładnie nie pamiętam, ale chyba około dwudziestu tysięcy, to wyślemy maila z konkretną kwotą.
Dziękuję. O zabranie głosu proszę pana radnego Macieja Goszczyńskiego.
Dziękuję, panie przewodniczący. Państwo burmistrzowie, mam tylko pytanie, jaki jest powód, że te wszystkie dzisiejsze uchwały musiały być podejmowane, czy muszą być podejmowane na sesji nadzwyczajnej? Czy one nie mogły poczekać do najbliższej planowej sesji, przejść przez komisję? Dziękuję.
Pani burmistrz, proszę.
Jeśli chodzi o gminny program rewitalizacji, to jest czas, który już mamy, musimy zrobić konsultacje społeczne, musimy też opracować. Proszę pamiętać, że gminny program rewitalizacji to jest jeden z tych trzech jakby projektów, które my musimy uchwalić. Plan ogólny, strategia i gminny program rewitalizacji. My się już zbliżamy ze wszystkimi do konsultacji społecznych i czekając jeszcze jeden miesiąc, praktycznie koniec lutego, nie bylibyśmy w stanie dotrzymać terminu. Dlatego ten gminny program rewitalizacji musiał być podjęty na sesji nadzwyczajnej, a pozostałe uchwały, jeśli chodzi o przejęcie dróg, no jest sesja nadzwyczajna, to jest tak na dobrą sprawę pro forma i tak te drogi by trafiły do gminy, więc chcieliśmy już też podjąć tutaj na sesji styczniową uchwałę, a porozumienie z wójtem też jest dość pilna sprawa, żeby móc świadczyć usługi przewozu na terenie gminy wiejskiej Wałcz.
Dziękuję, panie burmistrz. Czy są jeszcze głosy w dyskusji? Nie widzę, w związku z tym zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie wyrażenia woli w sprawie przystąpienia do sporządzenia gminnego programu rewitalizacji miasta Wałcz. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem zaproponowanego projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie przystąpienia do sporządzenia gminnego programu rewitalizacji miasta Wałcz. Podpunkt trzeci w punkcie trzecim, czyli projekt uchwały w sprawie wyrażenia woli zawarcia porozumienia pomiędzy Gminą Miejską Wałcz a Gminą Wałcz w zakresie powierzenia zadania organizacji publicznego transportu zbiorowego. Otwieram dyskusję. Proszę, pani radna Bogusława Towalewska.
Dziękuję panie burmistrzu, pa-, państwo burmistrzowie. Jak to, y, chodzi mi o to, czy w tym porozumieniu znajdą się miejscowości, które obecnie, czy tych miejscowości będzie więcej niż teraz, które są? Dziękuję. Do których jeździ ta, ta komunikacja.
To może poczekamy na wszystkie pytania i zbiorczo byśmy odpowiedzieli. Dobrze? Proszę, pani radna Maria Minkowska.
O, dziękuję bardzo. Ja mam pytanie, to znaczy właściwie takie trochę pytanie, trochę stwierdzenie, taki głos od mieszkańców też, że problemy są z rozkładami. Rozkłady, oba, to znaczy z tego, co obserwuję, to właściwie podpisana umowa jest kosztem...
Przepraszam pani radna, ale, te, ale sprawa, sprawa ewentualnie rozkładów jazdy to możemy dyskutować na komisji. W tej chwili dyskutujemy nad porozumieniem pomiędzy dwiema gminami i proszę na tym temacie się skupić.
Moment. Tak, ale To się wiąże ściśle z tematem, to znaczy z tego, co widzę, to właściwie te nowe rozkłady są kosztem, to znaczy te, ta umowa może być kosztem dogodności mieszka- naszych mieszkańców, to znaczy zmiana tych wszystkich rozkładów jest kosztem mieszkańców naszego miasta. Są one ułożone pod te nowe miejscowości, które teraz dodatkowo doszły, natomiast zlikwidowane są najdogodniejsze czasy i linie dla mieszkańców. I po prostu uważam, dla mieszkańców naszego miasta. Uważam, że to należy i to bardzo mocno dopracować, ponieważ nie może to być tak, że my właściwie jako gmina miejska nie dbamy o naszych mieszkańców. I teraz jeszcze jedno. Wałcz za bilety nie płaci. Z tego, co wyczytałam, to gmina płaci, tak? Jak to będzie? To znaczy, to musiałoby być ciągle kontrolowane, kto jest, na, na jakich zasadach to się będzie odbywało. Także, aha, i jeszcze jedno, te rozkłady, jeżeli już mówię o nich, są nieczytelne dla użytkowników. Poprzednie były lepsze. Wiele osób skarży się na to. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani radna. O zabranie głosu proszę pana radnego Krzysztofa Piotrowskiego.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja mam takie pytanie. Czy gmina wiejska będzie podobnie jak gmina miejska rozliczała się z Zakładem Komunikacji Miejskiej w zasadzie też wozokilometrów? <clears throat> Bo jak wiemy, <clears throat> wszyscy wiemy tutaj, jakie kwoty z budżetu miasta przeznaczamy na komunikację miejską i zawsze tą główną składową, no kurde, coś mi głos się da. <clears throat> Tą, tą główną sprawą sam, zawsze jest yy, yy, wozokilometry. Czy podobnie będzie z gminą wiejską z rozliczania z, z firmą z yy, komunikacji miejskiej?
Dziękuję panie radny. Rozumiem, pan burmistrz zechce się ustosunkować? Proszę, pan burmistrz Biernacki.
Dziękuję, Panie Przewodniczący. Szanowni Państwo, odpowiadając na Państwa pytania, zaczniemy tutaj od pytania Pani Radnej Towalewskiej, albo może jeszcze dwa słowa wstępu, dlaczego jest ta uchwała. Do tej pory Zakład Komunikacji Miejskiej podpisywał umowę bezpośrednio z gminą wiejską, czyli mówiąc wprost z panem wójtem. Powodowało to taki manewr formalno-prawny, że zaświadczenia pozwalające na Tworzenie i tak, tych kursów poza nasze miasto musiały być wydawane przez starostwo, a nie przez nasz urząd. W momencie, kiedy my podpiszemy porozumienie z gminą wiejską, to na podstawie tego porozumienia my będziemy zlecać naszemu Zakładowi Komunikacji Miejskiej kursy do miejscowości, które będą załącznikiem do porozumienia z wójtem i my będziemy wydawać te zaświadczenia. Jest to proces, który jest dla nas szybszy w momencie, kiedy mamy w planie jakieś zmiany, czy to w kursowaniu, czy też w no, szeroko pojęte zmiany dotyczące komunikacji w obszarze gminy wiejskiej. Stąd jest ta uchwała. Natomiast ilość, tutaj pani pytała o te miejscowości, jest to wynik rozmowy, rozmów, które będziemy toczyć z panem wójtem i w wyniku tych rozmów powstaną te połączenia. Oczywiście mamy też na uwadze to, że mieszkańcy tych pobliskich miejscowości tak naprawdę tymi autobusami chcą się dostać do zakładów pracy w Wałczu, dzieci do, do naszych szkół i też nie jest tak, że jeżeli gdzieś w tej umowie z wójtem będzie brakowało jakiegoś połączenia, to tego połączenia po prostu nie będzie. Szeroko patrzymy na problem, tak aby no, nasi mieszkańcy czy zakłady pracy, gdzie pracują mieszkańcy spoza Wałcza, mogli korzystać z komunikacji miejskiej. Tu nawiązując do pytania radnego Krzysztofa Piotrowskiego, nic się nie zmienia. Nadal będzie się gmina wiejska rozliczała na podstawie wozokilometrów, bo to będzie pochodna kwoty wynikającej z tego porozumienia, tak jak było do tej pory. W tym przypadku zostanie to tak samo. Zmienia się tylko fakt, że gmina nie będzie bezpośrednio płaciła Zakładowi Komunikacji Miejskiej, a będzie, będą to pieniążki, które idą do nas, do miasta, a my będziemy rozliczali się z Z K M-em w tym momencie. I to może jeszcze krótko tylko no, do pytań pani radnej Minkowskiej, które no, niestety nie są związane z tą uchwałą, ale odpowiem pani, mamy wszystkie uwagi, które zebraliśmy od mieszkańców. W tej chwili pracujemy nad zmianami, w zasadzie nowe przebiegi są już poustalane, są dopasowywane minutówki i dużo technicznych aspektów, które trzeba przygotować przed wprowadzeniem zmian w komunikacji miejskiej i wierzymy, że w najbliższym czasie, tak jak już publicznie mówiłem, w drugiej połowie lutego pojawią się skorygowane rozkłady jazdy i będą one zapewniały no, mieszkańcom to tak naprawdę, czego potrzebują. Dziękuję. Słucham?
Miasto ma darmowe bilety, gmina nie.
Tak, dokładnie. Tak jak miało w zeszłym roku i w latach ubiegłych, nic się nie zmieniło w tym zakresie i nic się nie zmienia.
Dziękuję, panie burmistrzu.
Nie widzę więcej chętnych do zabrania głosu, w związku z tym zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie wyrażenia woli zawarcia porozumienia pomiędzy Gminą Miejską Wałcz a Gminą Wałcz w zakresie powierzenia zadania organizacji publicznego transportu zbiorowego. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem zaproponowanego projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie wyrażenia woli zawarcia porozumienia pomiędzy Gminą Miejską Wałcz a Gminą Wałcz w zakresie powierzenia zadania organizacji publicznego transportu zbiorowego. Stwierdzam, że porządek sesji został wyczerpany. Dziękuję Państwu za udział i na podstawie paragrafu czterdziestego ósmego statut, ustęp pierwszy Statutu Miasta Wałcz zamykam nadzwyczajną dwudziestą czwartą sesję Rady Miasta Wałcz dziewiątej kadencji. Dziękuję.